W mieście brakuje emocji. Dni stają się monotonne i pozbawione wyrazu. To oznacza, że jakaś tajemnicza siła wyssała całą energię z tkanki miasta, a studenci nie są sobą. Pechowe dni zaczynają się mnożyć, ale oni, ogarnięci apatią, nie są w stanie reagować. Wiedz, że coś się dzieje, jeśli siły natury zaczynają sprzysięgać się przeciwko tobie. Błędy wkradają się w najmniej oczekiwanym momencie. Wzmaga się mściwość sąsiadów, ale nic cię to nie obchodzi. W kluczowym momencie jesteś odcięty od zasobów. Na szczęście jest jedna rzecz, która może to zmienić.